Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym dniu naszej wspólnej modlitwy Koronką do Bożego Miłosierdzia. Nie wiem, czy dzisiaj uda się ją przeprowadzić, bowiem bardzo mocno skaże, skacze internet tutaj w Lutyni od, od samego rana problem z prądem, problem z dużym wiatrem i to powoduje, że gdzieś ten internet ucieka, więc oczywiście podejrzewam, że będzie, będzie ciężko. Na podglądzie widzę, że jest bardzo źle, więc po prostu proszę Was o to, abyście tą modlitwę no, spróbowali odmówić sami, jeżeli będzie bardzo się cięło, bo wszystko na to wskazuje, że internet po prostu jest słaby. No, dlatego, dlatego no, nie wiem, czy coś z tego będzie. Patrzę się, czekam chwilę, może się uspokoi, ale, ale podejrzewam, że jest mm, nie za ciekawie. Możecie napisać coś w komentarzu, czy rzeczywiście u Was może jest lepszy obraz. A, tnie się. Mm. Także kochani, e, możemy się umówić tak, że zapraszam Was na koronkę o piętnastej trzydzieści. Ja wam po prostu e, nagram i wrzucę Wam tak, abyśmy mogli się wspólnie pomodlić. No bo, bo na żywo na pewno transmisji dzisiaj nie będzie. Internet jest po prostu bardzo słaby. Także przepraszam, ale no to nie jest zależne ode mnie. Zapraszam Was o piętnastej trzydzieści, wrzucę nagranie, mam nadzieję, że się uda, uda wtedy spokojnie pomodlić. Pozdrawiam.